Dzień dobry bardzo, kochani. Ja tego się nie spodziewałam, dlatego jak zobaczyłam, że jest przepiękne słońce, to stwierdziłam, że to jest po prostu znak, żeby nagrać ten film, do którego już trochę czasu się zabieram, dlatego że wymaga ode mnie <laughs> skupienia, no i rozgadania się. I niesamowitym jest to, wiecie, że wraz z upływem czasu tego kanału są filmy takie, które powstają raz w roku, do których Wy jesteście przyzwyczajeni i o które pytacie. I jednym z takich filmów jest podsumowanie podróżnicze i plany na kolejny rok. Mm, także miło mi, bardzo mi miło, że pytacie o takie filmy, że pytacie, wiecie, o takie podsumowanie. E, więc co, podsumujemy sobie rok dwa tysiące dwudziesty czwarty pod względem podróży. Pokrótce sobie omówimy każdą z nich, powiem Wam, ile ich było, e, co wyszło, co nie wyszło. No i zdradzę Wam troszeczkę, troszeczkę plany na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Także jeśli lubicie takie filmy, jeśli lubicie mm, takie podsumowania, e, kwestie podróżnicze, jakieś, wiecie, plany, wnioski, to zapraszam Was serdecznie. Ten film jest dla Was. Zaczniemy sobie może pokrótce od opisania każdej z podróży, jaką w tamtym roku odbyłam. I słuchajcie, powiem Wam, ile ich było, bo ciężko mi, wiecie, było sześć podróży zagranicznych, natomiast były też takie podróże, w których w jednej z nich nie widzieliśmy jednego kraju, tylko na przykład dwa. No i zaczynamy z grubej rury, <laughs> dlatego że zaczynamy w lutym. Kochani, w lutym widzieliśmy Malediwy i Abu Dhabi. I była to podróż od początku do końca zorganizowana na własną rękę. Lecieliśmy tanimi liniami, lecieliśmy Wizz Airem na Malediwy właśnie z przesiadką w Abu Dhabi. Ja w tych vlogach pokazywałam Wam, jak to wygląda, opowiadałam Wam to, co bym zmieniła, czego bym nie zmieniła. E, mamy też dużo wniosków. Ta podróż e, sporo nas nauczyła, sporo nam uświadomiła. Pewnie zapytacie, jakie wnioski. Po pierwsze, to takie wnioski, że kochamy latać z Warszawy i nie chce nam się jeździć do Krakowa czy do Katowic. Po prostu jesteśmy na to trochę leniwi. Oczywiście sama podróż była super i absolutnie jej nie żałujemy. To jest pierwszy wniosek. Drugi wniosek jest taki, że kilkunastogodzinna przesiadka z koczowaniem na lotnisku absolutnie nie jest dla nas. E, spróbowaliśmy, już wiemy, poznaliśmy to na swojej skórze i wiemy, że to nie jest dla nas. Natomiast jeśli chodzi o same Malediwy, mm, to powiem Wam, że świadomie zdecydowaliśmy się na prywatną wyspę ze względu na tę rajskość. Em, I ta rajskość była zapewniona. Fun fact, ten hotel, w którym my byliśmy, już nie istnieje, zmienił nazwę i mniemam, że zmienili się zarządcy.
A natomiast no to ta, tam jest relaks. Pomimo tego, że i tak się tam nie nudziłam, to tam naprawdę idzie tak psychicznie odpocząć i ja rozumiem, po co ludzie latają na Malediwy. Wcześniej trochę mnie to przerażało na zasadzie, że nie będzie co robić. Jest co robić, ale zupełnie inaczej niż, wiecie, nie wiem, w Meksyku, w którym to jest dużo rzeczy i dużo miejsc, które trzeba odwiedzić. No tu jest inna forma spędzania wolnego czasu. Z powrotem wracając, spędzi-, spędziliśmy walentynki w Abu Dhabi. Przyznam szczerze, że Emiraty nigdy nie były kierunkiem, który ja rozpatrywałam, ale to się bardzo zmieniło i bardzo chciałabym. Ja, słuchajcie, mogłabym wrócić do Abu Dhabi i konkretnie do tego hotelu, który mieliśmy, ponieważ był genialny, ale też na przykład mogłabym stacjonować w Abu Dhabi, pojechać do Dubaju, zwiedzić po prostu inne Emiraty, więc bardzo ta podróż nam się podobała. To zresztą była nasza chyba najdłuższa podróż ever eee, i naprawdę wypoczęliśmy i, i byliśmy zadowoleni. Bardzo jesteśmy na tak, bardzo nam się podobało. Nie wykluczamy, nie wykluczamy, że wrócimy na Malediwy i powiem Wam, że teraz jak, jak tak już się zastanawiam, jak ja bym to zrobiła, to, to też mówiłam Wam we vlogach. Oczywiście wszystkie vlogi z podróży macie podlinkowane pod tym filmem, ze wszystkich podróży z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku macie podsumo-, podlinkowane pod filmem, więc możecie sobie wszystkie sprawdzić, na nowo obejrzeć albo czegoś się dowiedzieć, dlatego że ja Wam mówię tutaj tak, wiecie, ogólnikowo. E, Ja bym najchętniej zrobiła tak, że pojechała, poleciałabym na Malediwy na dwa tygodnie. Tydzień, ten pierwszy tydzień um, spędziłabym na publicznych wyspach, a ten drugi tydzień na wyspie prywatnej. Tak bym po prostu teraz to zrobiła. Także jeśli Wy byliście na Malediwach, to dajcie znać, jakie rozwiązanie wybieraliście, albo jeśli byliście w Emiratach, to dajcie koniecznie znać, gdzie i jakie są Wasze wrażenia. A my teraz przechodzimy już do drugiej podróży i drugą podróżą była Kopenhaga w czerwcu. W czerwcu wybrałyśmy się z Izą na, na krótki taki, wiecie, city break. Um, byłyśmy w Kopenhadze, to było moje pierwsze spotkanie w ogóle ze Skandynawią. E, I przyznam Wam szczerze, że kurczę, no spodobało mi się to. Mm, ja to mówiłam, że dla mnie to jest troszeczkę taka może inna forma egzotyki, natomiast Skandynawia, no wiecie, kojarzy nam się z dobrą jakością, z dobrym jedzeniem, z surowym klimatem. Bardzo mi się Kopenhaga spodobała i wiecie, miałabym, życzyłabym sobie, żeby zobaczyć więcej Danii, nie tylko miasto, ale gdzieś tam pojeździć, pozwiedzać. No miasto drogie, to, to trzeba na pewno powiedzieć, natomiast w ogóle trafiłyśmy na super pogodę. Abstrakcją było dla mnie to, że słońce chyba tam, nie pamiętam już o której, ale po dwudziestej trzeciej zachodziło. Wiecie, my wstałyśmy nad ranem i żeby wylecieć z Polski i to, że ten dzień był taki długi, nie, nie wiem, organizm trochę wariował, inaczej to odczuwał i pamiętam, jak o tej dwudziestej trzeciej zachodziło słońce, to my nie byłyśmy takie jakieś mega zmęczone, znaczy zmęczone byłyśmy, ale nie chciało nam się spać. Sama Kopenhaga piękna, mm, inna. Natomiast jeśli chodzi o te kolorowe domki, to ja spodziewałam się, że będzie ich więcej. Nam najbardziej chyba do gustu przypadło jedzenie i, Boże kochany, chleb. Naprawdę taki, wiecie, jakościowy, ciemny, śledź. No, to był super, to był bardzo szybki trip, ale też bardzo mm, nam się podobało, także to był bardzo krótki trip, więc nie będę się tutaj rozgadywać, ale nie ukrywam, że podsycił apetyt na Skandynawię. Trzecim e, wyjazdem był kolejny z Krzyśkiem i kolejny długi, chociaż w ogóle miało być inaczej, dlatego że to był mój wyjazd urodzinowy. My, słuchajcie, na ten wyjazd, ja początkowo byłam pewna, że wylądujemy w Portugalii. E, chciałam do Maroko, ale paradoksalnie widziałam, że w Wizz Airze można wybrać kierunek Maroko, natomiast w ogóle nie było jakby dat dostępnych wtedy, kiedy my decydowaliśmy się na bilety. No i gdzieś tam od początku związku Krzysiek mi tak, wiecie, gadał, gadał i gadał, że on chciałby zobaczyć ze mną Lazurowe Wybrzeże, bo wie, że ja będę zachwycona Lazurowym Wybrzeżem, wiecie, no taki obraz tego Lazurowego Wybrzeża zbudował, że stwierdziłam, a dobra, pal licho. Znalazłam w miarę tanie, bo akurat no Francja nie jest najtańszym kierunkiem podróżniczym, znalazłam w miarę tanie bilety do Nicei i stwierdziłam, że skoro tak bardzo chciał mi pokazać Lazurowe Wybrzeże, ale będziemy we Francji wtedy, kiedy kwitnie lawenda, czyli Prowansja, że zjeździmy sobie to Lazurowe Wybrzeże, zahaczymy o Prowansję i wrócimy do domu. No i słuchajcie, to w ogóle był hit, dlatego że kupiłam bilety do Nicei w jedną stronę, ponieważ stwierdziłam, że nie będzie nam się opłacało jechać w tą i z powrotem, że wrócimy skądś tam. Eee, <laughs> okazało się, nasz plan podróżniczy był taki, że lądujemy w Nicei, jedziemy do Monako, zwiedzamy Nicę, zwiedzamy, zwiedzamy Cannes, płyniemy do Saint-Tropez, zwiedzamy, znaczy no może Fréjus nie był w planach, natomiast tam stacjonowaliśmy, że jedziemy do Saint-Tropez, że później jedziemy do Marsylii i z Marsylii wracamy do domu. Jak się później okazało, okazało, z Marsylii nie ma tanich lotów do Polski. Więc Megusia Grażynka znalazła powrót tanimi lotami z Marsylii do Polski. Przez Majorkę, więc jeszcze chyba dwie czy trzy noce byliśmy na Majorce, był to bardzo fajny ruch, dlatego że mm, po tej takiej, nie wiem jak to powiedzieć, no, no po prostu myślę, że Francuzi są na tyle specyficznym narodem, że po tej specyficznej Francji trafiliśmy na hiszpański luz, na hiszpański uśmiech, na hiszpańskie jedzenie. I to było bardzo fajne, natomiast powiem Wam, że mm, jeśli chodzi o Majorkę, bardzo niedosyt zostawiła, dlatego że my widzieliśmy tylko Palmę, stacjonowaliśmy w Palmie, a Wiem, że najpiękni-, najpiękniejsze plaże w Majorce są zdecydowanie gdzie indziej, także nie ukrywam, że i apetyt na Majorkę został podsycony. Chciałabym wypożyczyć kiedyś samochód i zobaczyć Majorkę, natomiast jeśli chodzi, jeszcze powiem Wam o Lazurowym, o Prowansji, przyznam Wam szczerze, że jeśli miałabym wybierać Toskanię a Prowansję, to pod względem widoków Prowansja i, i te pola lawendy robi, ro-, to robi większe wrażenie. Jeśli chodzi o samo Lazurowe, no to, to jest naprawdę lazur. To jest przepiękne w ogóle. Mm, zacznę od Monako, bo tak naprawdę zaczęliśmy też nasze zwiedzanie od Monako. Tam trzeba być, tam trze-, to, to po prostu trzeba zobaczyć i każde z tych miast, o którym Wam powiedziałam, ono oczywiście jest do siebie podobne ze względu na ukształtowanie terenu, ale gdzieś tam się od siebie różni. Monako luksusowe, przepiękne, eleganckie, górzyste, więc wiecie, te widoki są takie podsycone. Nica, tam widziałam ten najbardziej lazurowy wo-, y, kolor wody. Cannes, mm, dla mnie osobiście Cannes jest bardzo takie wysublimowane, klimatyczne, ale kameralne. Największy, o dziwo, taki vibe złapałam z Marsylią, gdzie, słuchajcie, Marsylia Krzyśkowi podobała się najmniej. Tam było tłoczno, tam było zróżnicowanie, tam można było, wiecie, i zwiedzać miasto. Tam też właśnie skakaliśmy ze skał, kąpaliśmy się w tym lazurze wody. Saint-Tropez mnie z kolei bardzo rozczarowało. Nie wiem, czego się spodziewałam, ale, ale po prostu jakoś, nie wiem, może z nazwy jest takie, wiecie, wręcz mityczne i no było po prostu piękne, ale na równi z innymi. Więc to był bardzo fajny trip, długi trip. Um, I wypoczęliśmy, i pozwiedzaliśmy, i wiecie, nacieszyliśmy się urlopem, sobą, zresetowaliśmy się, e, więc naprawdę, naprawdę to był super czas, tylko że może lipiec nie był najszczęśliwszym wyborem, jeśli chodzi o Francję pod względem temperatur, dlatego że wow, w Avignon, ja nie wiem, było chyba czterdzieści dwa stopnie, yy, nie zmarzliśmy, cieplutko było, cieplutko, więc tutaj zwracam na to uwagę, no bo po prostu ciężko, ciężko nam było w te upały i tego na filmach w ogóle nie było widać, mimo tego, że ja mówiłam Wam, że jest gorąco. Czwartym moim tripem było Oslo i był to wyjazd z Agą. No i wiecie, z racji tego, że Aga była już w zaawansowanej ciąży, nie mogłyśmy wybrać Włoch, Hiszpanii czy chociażby Francji ze względu na wysokie temperatury. Stwierdziłyśmy, że Oslo będzie odpowiednie, dlatego że obie nigdy nie byłyśmy w Oslo, chciałyśmy zawsze zobaczyć Oslo, ogólnie Norwegię. No i podobnie jak w przypadku Kopenhagi, Oslo bardzo, bardzo, bardzo podsyciło mój apetyt na Skandynawię i na Norwegię. Ja mówiłam Wam o tym, że ja to marzę, żeby pojechać swoim samochodem i zwiedzić w ogóle... Mm! A samo Oslo. Jeśli zapytacie się mnie Oslo czy Kopenhaga, to bez dwóch zdań na pewno wybiorę Oslo.
Ale kurczę, powiem Wam, że ja nie wiem, tam, tam czuć, no to, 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 to po prostu ten inny, inny świat, słuchajcie, pływanie mm, tym statkiem przy fiordach, e, cynamonki, w ogóle miasto, które wiecie, przez te fiordy jest tak dziwnie rozrzucone, zupełnie inna rzeźba terenu, e, pogoda. Akurat pogoda to mi się nie podobała, dlatego że była zmiana, a to jest ponoć normalne, tam w sekundę leje deszcz, za chwilę świeci słońce, świeci słońce i leje deszcz naraz. Mm, więc no pogoda była dla mnie największym minusem w Oslo. Ceny też fajne i przyjemne nie były, natomiast naprawdę fajnie było to zobaczyć. I teraz wiecie, jak mówię, że byłam w Oslo. Wow, nie wierzę, bo Oslo gdzieś tam wydawało mi się no takie właśnie nie do zdobycia dla mnie. Nie wiem, jak to powiedzieć, natomiast apetyt na Norwegię, na Skandynawię ponownie został mega, mega mocno podsycony. Super wspominamy ten trip, dlatego że wiecie, nie wiadomo kiedy teraz z Agą we dwie będziemy mogły sobie po prostu pozwolić na taki babski wyjazd. Nie wiemy tego kiedy. Dobrze, kochani, później po Oslo byłam na kolejnym babskim tripie i to był Londyn. Londyn był na jedną noc z Izą. Em, chcieliśmy trochę odczarować moje wspomnienia o Londynie, co się udało w stu procentach. Londyn mnie w sobie rozkochał. Londyn moim zdaniem się bardzo zmienił. Em, trafiłyśmy już na takie zabarwienie świąteczne. Już zaczynały pojawiać się ozdoby, więc też super. Ale i słuchajcie, poza trafieniem na świąteczne ozdoby trafiłyśmy na genialną pogodę, którą potwierdzali lokalsi, mówili, że przez trzy czy cztery tygodnie, już nie pamiętam teraz, cały czas lał deszcz, a na nasz przyjazd wyszło słońce. Fun fact, jak wracałyśmy już busikiem, znowu zaczął padać deszcz, zresztą Wam to nagrywałam. Piękny Londyn i powiem Wam, że jak wspominałam wcześniej Londyn, to teraz mam zupełnie inne o nim wrażenie, ale wiecie, co chcę Wam powiedzieć? Wcześniej wspominałam Londyn jako taki chaotyczny, niekoniecznie czułam się tam komfortowo i bezpiecznie i w moim odczuciu było tam bardzo drogo. To teraz ja mam coś takiego, że to u nas jest już tak drogo, że ja nie, nie widzę tak bardzo tej różnicy. I moim zdaniem gdzieś ten chaos, który mnie wtedy przytłaczał, albo już takiego nie ma, albo mnie już tak nie przytłacza. No i samo miasto się bardzo zmieniło. Jest przepiękne, klimatyczne i ludzie są uśmiechnięci i, i kurczę, mogłabym tak jeszcze kilka dni spacerować. To był bardzo fajny trip. Ostatnim tripem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku był wyjazd do Maroko. Też mogę powiedzieć, że to był troszeczkę taki city break i, i, i ponownie. To nie była moja pierwsza podróż do Maroko ym, i za pierwszym razem bardzo mi się podobało i Maroko zostawiło niedosyt, tylko ja byłam w innej części kraju.
I widziałam zupełnie inne rzeczy, chociaż Marrakesz akurat wtedy też zwiedzałam, to teraz zwiedziłam bardziej. Zwiedziłam, wiecie co, może bardziej świadomie. Ja jestem już dojrzalsza, też mam jakieś ugruntowane swoje wybory, jakby wiecie, no po prostu jestem starsza, inne rzeczy mnie cieszą, inne mniej, więcej myślę dostrzegam, więcej doceniam i Marrakesz, cała wycieczka, to była wycieczka zorganizowana, była genialnie zorganizowana, uważam, że jej program jest super przemyślany, natomiast słuchajcie, mnie rozkochał w sobie Marrakesz, rozkochał mnie bazar, rozkochały mnie te przyprawy, zapach, słuchajcie, mnie bazar nie przytłoczył, coś dziwne, bo jak ja wychodzę, nie wiem, w Polsce do centrum handlowego, to ja jestem przebodźcowana. Ja wiem, że nie ma co równać, natomiast tam ci ludzie uśmiechnięci, pomocni, życzliwi, nie tylko dlatego, że chcą ci coś sprzedać, oczywiście, że chcą coś sprzedać, ale jeśli nic nie kupujesz, to nie ma tragedii, nie nagabują, targujesz się, są no, jedzenie, o Jezu kochany. I znowu to powiem, Maroko mm, roznieciło chęć, żeby je eksplorować dalej. Jestem pewna, że wrócę do Maroko na własną rękę, są tanie, tanie loty z Warszawy, Wizz Airem. E, ja bym chciała wypożyczyć samochód, jak już się dowiedziałam, że jest to bezpieczny kraj, że drogi są fajne, że jest fajnie skomunikowane. Chciałabym wypożyczyć samochód i zjeździć Maroko wzdłuż i wszerz. Rozkochało mnie absolutnie w sobie. Więc kochani, to były moje podróże w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Jeśli wydaje Wam się, że szybko przez nie przebrnęłam, to uważam, że Wam się nie wydaje, dlatego że w tamtym roku taki film, w takim filmie mówiłam chyba o dwunastu podróżach, czyli dwa razy tyle. I mówiłam Wam też o planach na dwa tysiące dwudziesty czwarty, że będzie tych podróży mniej i jak widzicie było. Um, jakbym miała podsumować dwa tysiące dwudziesty czwarty rok pod względem podróży, poczekajcie, bo tutaj mam to ładnie napisane. No właśnie, do, dobrze pamiętałam, chciałam dobrze zacząć. Widzieliście piękne obrazki, piękne vlogi, były też trudy podróży, których ja nigdy nie ukrywam i nie wiem, i brzydkie miejsca, mało instagramowe i wiecie, mało estetycznie ładne i nie wiem, i słabsze potrawy, i słabsze zachowania ludzi, i nasze zmęczenie, i choroby. Widzieliście to. <laughs> Ale nie widzieliście najważniejszego pod względem podróżniczym tego roku. Mianowicie nasza największa podróż, która się miała odbyć w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, nie doszła do skutku. Straciliśmy mnóstwo kasy. Przeżyliśmy ogromne rozczarowanie. I wiecie, dobra, to jeszcze może to powiem, że ta, ten rok był trudny podróżniczo pod tym względem, dlatego że ciągle na, w nas to siedzi. Dlaczego straciliśmy mnóstwo kasy? To jest już nauczka na kolejne podróże, na kolejne lata, bo nie wykupiliśmy ubezpieczenia, bo wiedzieliśmy, że nie ma opcji, żebyśmy nie wylecieli. I faktycznie była taka opcja, żeby wylecieć, natomiast to była nasza świadoma decyzja. Musieliśmy zrezygnować z tej podróży.
Straciliśmy wszystkie, prawie wszystkie pieniądze za loty. Um, niektóre rezerwacje też już były opłacone. Zrezygnowaliśmy, kochani, kilkanaście chyba dni przed wylotem. Um, I do dziś dnia to wspominamy. I jeszcze, słuchajcie, zanim podejmowaliśmy decyzję już taką ostateczną, że nie lecimy, zaplanowaliśmy każdy dzień, godzina po godzinie. Zrobiliśmy taki research, jakiego nie zrobiliśmy nigdy wcześniej. I my się już prawie pakowaliśmy. Tak wiecie, mentalnie to my już byliśmy spakowani. Um, więc pod względem podróżniczym to był, najtrud- to był najtrudniejszy chyba rok. Mogę Wam to już powiedzieć. No, tak. Pewnie jesteście teraz zaskoczeni, bo no, tylko nasi bliscy o tym wiedzieli i myślę, że nawet oni nie wiedzieli, jak przeżywamy to, że, że ta podróż jednak do skutku nie doszła. I tak jesteśmy stratni kilkanaście tysięcy na własne życzenie, bo nie wykupiliśmy ubezpieczenia. Tak jak powiedziałam, nasza wina, biorę to, bierzemy to na klatę i zawsze już wykupujemy ubezpieczenie, szczególnie do droższych lotów. No i tak, kochani, podsumowanie moje podróżnicze tego roku, to właśnie chciałam zacząć od tego, że tego nie widzieliście, bo były podróże, były piękne, ale tej głównej, na którą czekaliśmy i na którą oszczędzaliśmy najbardziej, nie było. No i to był dla nas trudny czas. Nie wiem, czy widzieliście może po vlogach coś, czy nie, bo myślę, że gdzieś tam było widać jakąś taką inną aurę wokół mnie, wokół nas. Um, jakie jeszcze są wnioski z tego roku? Um, pewnie będziecie zaskoczeni, natomiast ja dalej powiem mniej podróży. Sześć tych podróży, to wiecie, tu jedna podróż z koleżanką, bo wpadła tania, tu druga, bo wiadomo, że na jakiś czas ostatnia, więc tych podróży z tego względu było więcej, natomiast ja znowu powiem, że w przyszłym roku będzie ich mniej i zastanawiacie się pewnie, Boże, to czy za rok taki film powstanie? Myślę, że powstanie, bo przyjdę do Was z wnioskami. Um, więc takie podsumowanie jest, powiem Wam, słodko-gorzkie, ale kurczę, z każdym rokiem się czegoś uczę i wiecie, nowo odkryte miejsca e, uczą i ten czas, rodzaj urlopu uczy. Ja, wiecie, ja na przykład byłam przeciwna, jeśli chodzi o Malediwy, bo bałam się, że nie będę miała tam co robić. Malediwy mi pokazały, że gdybym miała jeszcze dłuższy urlop, to bym nie narzekała i gdybym kolejny tydzień miała leżeć na leżaku, to bym nie narzekała. Poznałam inny wymiar wypoczynku, bo wiecie, ten dłuższy urlop w lipcu, no to był bardziej taki w moim stylu, nie? To było zwiedzanie, jeżdżenie. I właśnie tutaj z tych wniosków, które wyciągaliśmy z każdej tej podróży, przechodzimy na plany na kolejny rok, dlatego że planujemy długie urlopy już. Raczej takich city breaków nie będzie. Zaskoczę Was, ale no wiedzą to już wszystkie moje koleżanki i wszystkie bliskie mi osoby. Nie planuję żadnego wyjazdu z koleżanką w przyszłym roku.
Może jeden z mamą. E, tak wiecie, coroczna tradycja, żeby była zachowana. Może jeden z mamą i może jeden, dwa z Krzyśkiem. Em, dlaczego? Dlatego właśnie, że chcę się skupić na tych dłuższych urlopach. Krótkie takie city breaki są super, bo możecie zobaczyć coś w pigułce, zostawić niedosyt, natomiast finansowo to się najmniej opłaca. I co chcę powiedzieć, że będziemy dalej zbierać, oszczędzać na podróże. Na pewno będzie ich mniej. Mogę Wam tutaj tak zdradzić, że jeśli chodzi o podróże w przyszłym roku, to w przyszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, o tak, to będzie na pewno działka na tydzień i bardzo jestem ciekawa, do jakich wniosków dojdziemy, dlatego że słuchajcie, każde podróże, każde miejsce, w którym byliśmy po raz drugi, pokazało nam, że zawsze ten drugi raz był lepszy, bo nie mieliśmy takiego ciśnienia, żeby coś zobaczyć, żeby czegoś nie stracić, że a nie wiadomo kiedy tu wrócimy. I stąd też między innymi pomysł na to, żeby pojechać na działkę. Ja wiem, jakby wiecie, domek w lesie, stary drewniany domek w lesie. Tam nie ma luksusów, ale głównie to ja naciskam. Chcę poznać taki, wiecie, taki wyjazd, w którym wiem, że nic nie będę musiała, bo nie będę stratna, że nie zobaczę jakiegoś miejsca. To też się wiąże z pracą nad sobą, oczywiście. I to głównie o mnie chodzi, bo Krzysiek nie ma problemu z tym, żeby wypoczywać albo żeby poznawać nowe miejsca. Ja jednak problem z tym wypoczynkiem trochę mam i wiecie, no nie polecimy znowu na Malediwy, żeby się przekonać, czy mam problem z wypoczynkiem. Stwierdziliśmy, że bardziej dostępną opcją będzie wyjazd na działkę. Um, I właśnie to, to jest jeden z takich planów podróżniczych. E, Będą pewnie inne podróże, e, ale nie będą to raczej city breaki. Jedyny city break, jaki w ogóle biorę pod uwagę, to, jeśli oczywiście to się stanie, to będzie mój solo trip na dziesięć tysięcy subskrypcji. Na ten moment, szczerze Wam przyznam, nie sądzę, żeby dziesięć tysięcy subskrypcji wy-, wybiło mi w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, dlatego że te podróże, te podróże, te subskrypcje tak wolno idą, czasem się nawet cofają, że szczerze Wam powiem, że raczej nie wydaje mi się to możliwe. A jeśli będzie, to będzie, o tak Wam powiem. I najlepsze jest to, że ja kiedyś we vlogu Wam powiedziałam, że wymyśliłam super destynację na solo tripa. I, i słuchajcie, ona była genialna. Ja pamiętam, jak ja się podniecałam tą destynacją. I wiecie, co jest najlepsze? Zapomniałam, gdzie to było. Więc to jest, to jest hit. Także, kochani, nie chcę powiedzieć, że podróże schodzą na boczny plan. Absolutnie nie. Ale tych podróży w ostatnich latach było tyle, że chciałabym poznać inny wymiar podróży, inny rodzaj podróży, inną Magdę w podróży. Bo jak widzicie, no zazwyczaj dużo się na tych podróżach, w tych podróżach dzieje, dużo widzimy, dużo zwiedzamy. No na Malediwach nawet ciężko mi było odpoczywać, ale tak jak powiedziałam, zaznałam tego i na Majorce też, wiecie, były takie dni, że troszeczkę zwalnialiśmy i zaznałam tego i chciałabym to poznać w takiej innej odsłonie i przyznam Wam, Krzysiek jeszcze o tym nie, znaczy on podejrzewa, ale nigdy mu tego nie powiedziałam, że ten wyjazd na działkę na tydzień to będzie być może takie dobre ugruntowanie się albo upewnienie się w tym, że na przykład moglibyśmy pojechać, nie wiem, na dwa tygodnie w jedno miejsce, serio, ja wiem i słuchajcie tego, na dwa tygodnie w jedno miejsce, wypożyczyć samochód na tydzień, żeby zjeździć jakąś część, nie wiem, kraju, wyspy, a drugi tydzień, żeby poleżeć. I... Ale nie mogę się rzucić na głęboką wodę, wiem, że to, zro-, tak, tak wiecie, na już to, to nie jest wykonalne, więc muszę się nauczyć innej formy podróżowania. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Myślę, że ten film i tak jest trochę chaotyczny. Natomiast y, tak, nic w sumie nie zdradziłam o tych planach na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, poza działką, ale myślę, że to podróżniczo też będzie fajny rok. Inny, na pewno inny i niesamowite jest to, że za każdym razem mówię, że ten rok będzie inny i nie wiem, czy Wy widzicie te zmiany, ale ja widzę i czuję, jak wiele się we mnie zmienia, jak zmieniają się moje oczekiwania pod względem podróży, jak zmieniają się moje preferencje, jak zmienia mi się chęć wypoczynku, jak inaczej definiuję wypoczynek. I dla mnie to są duże ba- zmiany, bardzo duże. One są powolne, ich może nie widać, tak wiecie, na pierwszy rzut oka, natomiast one są. Mm, także tak, kochani, takie moje podsumowanie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku podróżniczo, takie moje mini plany znacie na dwa, nasze plany na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Jestem pewna, że zaskoczyło Was tutaj to, mm, że nie planuję podróży z żadną koleżanką, ale no, to jest moja decyzja, już wszystkie są z tym pogodzone, więc mam nadzieję, że i Wy będziecie. Dajcie znać, czy Was w ogóle to zaskoczyło, czy nie. E, jestem ciekawa w ogóle, jak odbieracie moje podróże w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Ja wiem, że podróże na koncie lifestyle'owym to jest najmniej klikalny temat, natomiast ja jestem wdzięczna sobie i Wam, że tutaj są takie osoby, pomimo tego, że to jest konto lifestyle'owe, które moje podróże uwielbiają i zawsze piszecie mi, znaczy nie zawsze, w sensie są osoby, które mi piszą, że no za travel vlogami to ja nie przepadam, ale Twoje tak. I to jest miód na moje serce, dlatego że wiecie, że podróże mają szczególne miejsce w moim serduszku i I miło mi, kiedy to widzicie i to doceniacie, jak ja jestem szczęśliwa w podróży, więc bardzo jestem ciekawa waszego odbioru mojego podróżniczego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jestem ciekawa, czy kogoś zaskoczyłam swoimi planami na dwudziesty piąty. No ale nie byłabym sobą, gdybym była inna. I teraz mam do Was pytanie. Jak, kochani, oceniacie swój dwa tysiące dwudziesty czwarty rok? E, podróżniczy oczywiście. <clears throat> Jakie macie plany na dwa tysiące dwudziesty piąty? Być może już konkretne destynacje, albo może myślicie o jakichś konkretnych destynacjach, a może wy już rezerwacje macie, kochani. Także ja czekam na Was w komentarzach, jestem tutaj dla Was. E, myślę, że widzimy się pod tym filmem I się pewnie się porozpisujemy razem, natomiast taki urok tych filmów. Raz jeszcze przypomnę, że tutaj pod filmem wszystkie podróże są podlinkowane, więc jeśli chcecie, śmiało możecie sobie do nich wrócić. O! I dajcie mi znać, którą podróż z dwa tysiące dwudziestego czwartego moją będziecie wspominać najlepiej, które vlogi najbardziej Wam się podobały, no i jaka była Wasza najfajniejsza podróż w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Najgorszą też napiszcie. Ja najgorszej chyba nie wybiorę, bo wszystkie były super i były inne. Więc, więc nie ma tak, że któraś była słabsza. No. Tak. Czekam na Was w komentarzach. Dziękuję bardzo, że jesteście i widzimy się w kolejnym filmie. Zostawcie kciuka w górę, jeśli ten film przypadł Wam do gustu. Przypominam Wam o subskrypcjach. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, a chcecie się przyczynić do tego, żebym jak najszybciej poleciała na solo tripa na dziesięć tysięcy subskrypcji, to już wiecie, co robić. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!